Siema, siema. Dziś jest niedziela, dzień wolny od pracy. Jakoś tak ostatnio mi się trafia, że za każdym razem, kiedy ja mam wolne, to pogoda na Islandii nie dopisuje i nie mam nawet możliwości tego, żeby cokolwiek nagrać, coś, co chciałbym zrealizować. A dzisiaj ta pogoda nie jest najlepsza, ale daje jakieś możliwości na to, żeby wyjść. Więc wychodzę i chciałbym Wam pokazać e, okolicę, w której mieszkam, czyli taki spacer fotograficzny e, tutaj właśnie w okolicy e, tego miejsca, w którym ja mieszkam, w Reykjaviku. Ten spacer średnio zajmuje mi trzydzieści pięć czterdzieści minut. Mam ze sobą dwa aparaty, to jest Fujifilm X T trzy z obiektywem trzydzieści pięć milimetrów jeden cztery i Fujifilm X sto F z obiektywem dwadzieścia trzy milimetry, który jest tam wbudowany na stałe. Mam ze sobą jeszcze obiektyw kitowy, no ale postaram się z niego nie korzystać. Cały materiał będę nagrywał iPhone'em jedenaście Pro. Chciałbym zobaczyć po prostu, jak będzie wyglądało to versus GoPro, którym nagrywałem do tej pory. Dobra, idziemy. Ok, ja już jestem praktycznie pod domem. Yy, Tych dni słonecznych w tym tygodniu ma być dużo więcej, więc ja postaram się robić tego materiału też dużo więcej. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. Nie zapomnij o subskrypcji tego kanału. No i do następnego razu. Piąteczka.